Rozmawiamy z księdzem Tomaszem.
Mhm. Nazwisko ma?
E,
Matyjaszczyk.
Mateusz Jaszczyk.
Matyjaszczyk. E, chcielibyśmy, żeby ksiądz się teraz króciutko przedstawił, tak skąd ksiądz jest. E, no i ogólnie coś tam powiedział o sobie, na przykład czym się ksiądz zajmuje, z kim ksiądz pracuje aktualnie.
Mhm. Aktualnie pracuję w Gubinie, w zasadzie ze Wspólnotą Świętego Tymoteusza. Jestem związany od dziewięćdziesiątych lat. W dziewięćdziesiątym siódmym roku zamieszkałem tam w pierwszym domu wspólnoty, w którym mieszkaliśmy. W międzyczasie skończyłem studia teologiczne, trafiłem jeszcze na dwa lata do seminarium, zostałem księdzem i od początku bycia księdzem posługuję w tej wspólnocie. Aktualnie jestem asystentem kościelnym tej wspólnoty, członkiem zarządu. Prowadzę dom wspólnoty jeszcze z jednym księdzem, księdzem Arturem Godnarskim i no, mieszka nas w tej chwili kilka osób, którzy gdzieś jakby całe życie chcą poświęcić wezwaniu do nowej ewangelizacji.
E, wiemy, że w Gubinie wyszła inicjatywa e, przystanku Jezus. E, czy mógłby ksiądz bliżej powiedzieć troszkę tak może od strony na, na początku historycznej przystanku, od kiedy, e, kto dokładnie zainicjował ten przystanek, jaka była idea e, tego przystanku?
Przystanek Woodstock zaistniał w polskiej rzeczywistości w dziewięćdziesiątych latach. Pod koniec lat dziewięćdziesiątych, chyba w dziewięćdziesiątym ósmym, możliwe, że i rok wcześniej, grupa e, przypadkowo zebranych ludzi, ksiądz i paru, paru innych e, szalonych, szalonych młodych ludzi stwierdzili, że skoro, skoro Woodstock jest w ich miejscu i skoro pojawiają się tam bardzo różne propozycje kulturowe, to warto też, żeby zaistnieli e, tam też chrześcijanie. To byli też ludzie, którzy mieli wcześniej doświadczenie ewangelizacji na festiwalu w Jarocinie. Oni to zainicjowali. I w dziewięćdziesiątym ósmym roku biskup Edward, który jechał tam zaproszony właśnie przez tych ludzi, żeby poświęcić im krzyż na przy, przystanku Woodstock, wracając zajechał do nas do Gubina, gdzie trwała właśnie szkoła ewangelizacji. Powiedział, że widział to, że zrobiło to na nim kolosalne wrażenie i że dobrze by było, gdyby nasza wspólnota się w to zaangażowała i nadała temu jeszcze trochę większy, większy rozmach, ponieważ wiedział, że mamy doświadczenie ewangelizacyjne. I w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku no, odbył się pierwszy z nazwy Przystanek Jezus. Inicjatywa, która wtedy zgromadziła prawie siedmiuset ewangelizatorów z całej Polski. Zebraliśmy młodych ludzi, duchowieństwo, było tam sporo sióstr zakonnych, ludzi z różnych, z różnych zgromadzeń zakonnych również, mężczyzn, kleryków sporo. Ludzi, którzy przez cały rok formowali się w jakichś, w jakichś miejscach w kościele. Przystanek Woodstock stał się takim miejscem, by podzielić się tym, co Jezus wnosi w, w codzienność młodego człowieka.
Mhm. A mam pytanie, bo tutaj ksiądz wspomniał o tych inicjatywach ewangelizacyjnych. Zatem chciałbym zapytać, jak Szkoła Nowej Ewangelizacji, Szkoły Nowej Ewangelizacji włączają się w przystanek Woodstock? Na jakich polach jakby jest działanie na przystanku Woodstock, na przystanku Jezus aktualnie?
Mhm. Mhm. E... Formacja w kościele odbywa się na bardzo różnych jakby gruntach. Generalnie przyjeżdżają na przystanek Woodstock ludzie czasami z bardzo dużym doświadczeniem ewangelizacyjnym, ale sporo też przyjeżdża ludzi, którzy formują się w ruchach, które niekoniecznie bezpośrednio przygotowują do ewangelizacji. I widać, że często ci ludzie no, potrzebują, potrzebują pomocy do tego, żeby, żeby po prostu jakoś wyjść do, do człowieka z propozycją Ewangelii. Często mają rzeczywiście głębokie doświadczenia, ale zupełnie nie wiedzą, jak o nich opowiadać, zupełnie nie wiedzą, jak wyjść do, do człowieka. I widzimy to na przestrzeni lat, że z roku na rok jest coraz więcej ludzi z doświadczeniem kursów Szkoły Ewangelizacji, zwłaszcza kursu Paweł. I no, to, co odróżnia tych ludzi na starcie, to, to generalnie oczywiście są przypadki i takich ludzi, którzy gdzieś tam się gubią w tym, ale że po prostu wychodzą na, na, na pole woodstockowe i wiedzą, wiedzą, po co tam są. Wiedzą, co zrobić z czasem, wiedzą, co zrobić z człowiekiem, który stoi naprzeciwko nich. Wiedzą po prostu, jak się zachować, bo mają już konkretne doświadczenie takiej właśnie posługi.
A czy przypominał sobie ksiądz jakieś takie szczególne wydarzenie z przystanku Jezus, które jakoś tak utkwiło księdzu w pamięci? Może to było jakieś nawrócenie, może to było jakieś doświadczenie szczególne, może jakaś porażka. Jakby ksiądz się chciał podzielić, to bylibyśmy wdzięczni.
Mhm. Przez kilka lat udało nam się po przystanku Woodstock yy, poprowadzić bezpośrednio po przystanku, w zasadzie zaczynając następnego dnia, poprowadzić yy, taki podstawowy kurs ewangelizacyjny, kurs Filip, dla ludzi, którzy właśnie na przystanku Woodstock usłyszeli po raz pierwszy chyba w swoim życiu jakoś tak bardziej jasno przedstawioną Ewangelię i stwierdzili, że chcieliby yy, czegoś więcej. I to były niesamowite kursy, to były niesamowite doświadczenia. No, miało się wrażenie czasami, że rzeczywiście podchodzi się do ludzi zupełnie pozbawionych jakichkolwiek podstaw religijnych, ale tak bardzo otwartych i tak bardzo widzących w swoim życiu potrzebę przemiany, że, że to było niesamowite doświadczenie dla nas, kiedy prowadziliśmy te kursy. Niesamowitym doświadczeniem było też to, że, że wielu z tych ludzi no, potrzebowało zaraz po takim kursie i zaraz po, po decyzji zaproszenia Jezusa do swojego życia konkretnego miejsca, gdzie dalej to życie chrześcijańskie mogłoby się rozwijać. I okazuje się, że i to właśnie takie trochę bolesne doświadczenie, że w Polsce jest bardzo niewiele takich miejsc, do których takich ludzi można odesłać.
Owszem, <clears throat> na przystanku Woodstock spotykamy masę ludzi, studentów, młodzieży uczących się w szkołach, ludzi, którzy na co dzień mają dobrze poukładane domy, którzy po prostu jadą jakoś tam odreagować pewne rzeczy, ale są też tacy, którzy praktycznie no, nie mają gdzie się podziać. I powiedzenie takiemu człowiekowi wróć do domu i poszukaj miejsca, w którym dalej będziesz mógł rozwijać swoją wiarę, to tak jakbym powiedzieć, no opowiedzieliśmy ci ciekawą historię, a teraz wróć do rzeczywistości, która z tą historią nie będzie miała nic wspólnego. Część z tych ludzi przewinęła się przez nasz dom, niektórzy mieszkali u nas po kilka tygodni, niektórzy kilka miesięcy, niektórzy zostali nawet na kilka lat. Ale no właśnie, to były chyba naj, najtrwalsze zmiany, które widzieliśmy, ale najbardziej bolesne to były te sytuacje, kiedy już wiedzieliśmy, że my nie jesteśmy w stanie człowieka przyjąć i nie za bardzo wiadomo było, gdzie takiego człowieka odesłać. To jest, myślę, też no, taka gorąca potrzeba w Kościele w Polsce, żeby tworzyć takie miejsca, które będą w stanie rzeczywiście zająć się ludźmi no, wychodzącymi często z uzależnień, często z mocno patologicznego świata, często z doświadczenia świata też kryminalnego, by stworzyć im po prostu przestrzeń, w której będą mogli żyć, mogli uczyć się nie tylko chrześcijaństwa, nie tylko prawd wiary, ale po prostu normalnego funkcjonowania.
I ostatnie pytanie, czy, czy macie jakieś propozycje na kolejny rok przystanku Woodstock? Jakie to są propozycje i w jakim kierunku mniej więcej zdążają? I jakby ksiądz mógł tak zachęcić ludzi, żeby przyjeżdżali na przystanek Woodstock, w jakiej formie by ksiądz to zrobił?
W kwestii terminu zawsze jesteśmy uzależnieni od przystanku Woodstock, ponieważ przystanek Jezus jest konkretną odpowiedzią na, na, na propozycję właśnie woodstockową. Nie jesteśmy tam sami dla siebie i nie jesteśmy tam jakąś konkurencją, ale po prostu chcemy wyjść do tych ludzi, którzy właśnie na Woodstock przyjeżdżają. No potrzeba tam na pewno ludzi, którzy nie boją się spotkania z drugim człowiekiem, którzy nie boją się spotkania czasami z ludźmi myślącymi zupełnie inaczej, często uprzedzonymi do Kościoła, ale jednak poszukującymi czegoś naprawdę ważnego i cennego. To, co nas w tym roku zaskakiwało, w tym roku mieliśmy taki mały swój podest, na którym z jednej strony było masę różnego rodzaju przedstawień ewangelizacyjnych, różne tańce ewangelizacyjne, no masę tam się działo ciekawych historii, ale największym hitem okazała się być taniec piosenki z Mistrzostw Świata tegorocznych. No, organizował to, animował człowiek, po którym nikt by się nie spodziewał, że, że może zrobić takie zamieszania. Jednak no, to przyciągało ludzi. Powodowało, że, że byliśmy widoczni i że ludzie jakoś nas kojarzyli już z czymś i kiedy, kiedy później chcieli o czymś konkretnym porozmawiać, to wiedzieli gdzie. Jeśli nie boisz się ludzi, jeśli spotkałeś w swoim życiu Jezusa, jeśli odkrywasz, że chcesz się tym dzielić, jeśli odkrywasz w sobie jakieś talenty, czy to taneczne, czy to muzyczne, czy to plastyczne, czy jeszcze jakiekolwiek inne, które widzisz, że można jakoś wpleść w proces ewangelizacyjny, zapraszam na przystanek Woodstock. Na pewno będziesz mógł tam zrealizować to, co potrafisz.
Bardzo dziękujemy za poświęcony nam czas i życzymy oczywiście owoców Ducha Świętego na przystanku Jezus. Mam nadzieję, że się spotkamy w przyszłym roku.
Dzięki bardzo.